Zobaczcie, oto rybki wieczorem. Jeszcze przed karmieniem. Zobaczcie, coś się dzieje. O, jak towarzystwo wszędzie tu się uwija. Jak dostają szaleństwa. Hmm, nasz ulubieniec. Kakadu, glonek i reszta towarzystwa. Tam jak roślinki podskoczyły. Mam nadzieję, że znowu nie wyrwane. Naprawdę urosły tak. Korzeń coraz lepiej, bez pływania. Kirysy już szaleją przed daniem jeść. Molinezja młoda, która już ładnie urosła.
W Polsce to mają, to mają, że mają problem.
Tutaj wszystko też odżywa. Kiryśnik już zasuwa, tylko mnie zobaczył. To jest właśnie poruszenie. Widzą, że jedzenie nadchodzi. <laughs> Całe rybole moje.
Nie wiem za bardzo, o jakich warunkach
Ale są fajne. Muszę teraz dobrze o nie zadbać. Bardzo dobrze. I będzie fajnie.
Jeśli próbuje pan myśleć, to niebezpieczne.
Zobaczcie, coś się dzieje, jakie to jest poruszenie wielkie.
Wiadomo.
Ta kobieta ma urojenia.
Pandziochy muszę kolegów dokupić. Pandzioszce.
Że była na każdym spotkaniu.
Już naprawdę więcej ryb tu nie ma co być. A, będzie nowe akwarium, to się będzie tam robić. Później jeszcze jedno nowe. O, jak się pokazał ładnie.
Jeśli nie zabiła
Hmm. No, jak wychyla się z liścia. To jest cwaniak. Hmm. Piękny cwaniak.
Coś to nierzadko tak było. Potem ostatecznie któryś on nie spada. Ksiądz był dwa razy bardzo blisko,
Samiczki też ma, tak więc jest w porządku. No jest tego towarzystwa, jest. Cwaniaków tych rybich.
rzadkością wielką. To te U K S najczęściej takie rzeczy robi.
Hmm.
Spada awansuje, spada, awansuje. To jest sytuacja nieznana w Polsce.
No dobra, to na razie. Cześć wszystkim. Dam im jeść. I już więcej nic nie nagrywam. Do środy. Na razie, pa pa.